To DawideriX i witam was w kolejnym odcineczku z Brawl Stars na moim kanale. Dzisiaj rozpoczniemy sobie serię, w której będziemy wbijać co po prostu pucharki na odcinkach i live'ach. Zapraszam do oglądania. Tutaj jestem, jak możecie zobaczyć, w jakimś klubie. Jestem, mam sto osiemdziesiąt cztery pucharki. Ponieważ to konto jest od zera, będziemy sobie wbijać. Przepraszam was za takie lagi, mam nadzieję, że tego nie będzie widać. Choć, choć kto wie. Dobra, przejdziemy sobie daleko, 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 ponieważ to jest bardzo daleki próg pucharków. dziesięć tysięcy będziemy wbijać sobie na tym koncie na live'ach. I będziemy mieć dziesięć brawlboxów do otworzenia na dzisiejszy odcineczek, ponieważ w każdym odcineczku będzie jakiś opening, a openingi będziemy sobie zbierać na live'ach. Dobra, lecimy sobie z pierwszą giereczką. Ja sobie wezmę Colta. Dobra, lecimy, bo z mapa Double Trouble. A DawideriX, czemu nie nagrywasz z tego? Z głównego konta, ponieważ na głównym koncie wbiłem dwanaście tysięcy pucharków i to, to, i to będzie trzeba dopiero wrzucić. Choć ten odcinek pewnie się dopiero pojawi przed tymi odcineczkami, ponieważ tutaj nie będzie za dużo montażu. W ogóle nie, chyba nie będzie montażu, ponieważ niepotrzebny jest. I tak w tych moich Huawei'ach to mikrofon jest bardzo cichy. Więc muzyczka jedynie to, to robi, to przeszkadza. Dobra. Muszę pobrać dopiero. O nie, ból. Weźmiemy sobie tego bóla. Pierwsza skrzynka. Pa-, patrzcie, patrzcie jak chce zginąć. Pyk, ludziska. Pięknie, jeśli będzie dwie łapeczki w górę, to będzie kolejny. To będzie widzieć, że wam się ta seria podoba. Ale misklik. Oj, autoaimem pojechałem, ale wy, ale było drugie. Trzecie, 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 DawideriX. Dobra, mamy, jak możecie zobaczyć, trzecią rangę Colta. I szósty level, czyli mamy już dziesiątego Brawlboxika. Możemy przechodzić do openingu, ponieważ mam tylko sześć procent baterii. Jak możecie zauważyć, bardzo słabo. Dobra, mamy dziewięćdziesiąt dwa tokeny, no to co? Zbieramy jedenastego. Zagrajmy sobie jeszcze jedną gierkę i może uda nam się zebrać tego jedenastego boxa. Będę sobie zbierać na tych live'ach big boxy, będę sobie zbierać brawl boxy i w końcu będziemy mieć mega potężny opening big boxów, bo brawl boxy to się bardzo łatwiutko zbiera, a big boxy już nie. Big boxy się zbiera trudno, ponieważ to są bardzo, ponieważ to są skrzynki, które moż-, można dokładać za star punkty, star tokeny, DawideriX, bo star punkty to jeśli, jeśli by można byłoby kupić, to to byłoby bogactwo. Pięknie zniszczony. Dobra, Colta to ja mam na osiemnastej randze, więc mogę troszeczkę lamić. Na głównym koncie oczywiście. Bo to trzeba będzie dopiero podboostować do tej osiemnastej rangi. Może dwudziestą wbiję. Na drugim koncie mam Colta wyżej niż na, dru-, na głównym, bo drugie konto mam do gier po prostu. Dobra, dobra, nie zabiłem tego Colta, ponieważ chciałem z auto-aima, bożuniu. Jak ten ułom. Z auto-aima ludziska nie gramy, precz auto-aimowi.
Tylko skrzynki. Czasami się jeszcze zdarza, bo kiedyś dużo grałem na auto-aimie, lecz zapomniałem, w ogóle zapomniałem o auto normalnym celowaniu. I muszę się, muszę się odzwyczaić, muszę się odzwyczaić. Dobra, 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 dobra. Jak się skubaniec leje. Oho, giniemy. Giniemy chyba, ponieważ on ma bardzo dużo. No właśnie, na hita z nas zdjął. Dobra. Zobaczymy, kiedy wyekspimy tą skrzynkę. Mamy czwartą rangę Colta. To, to dobry znak. Dobra, mamy ile tokenów? Aha, już nie ma tokenów, nie ma. Już to będzie ciężej. Dobra, jeszcze jeden meczyk. Zaraz wbijam dwieście punktów. I zaraz wbijam dwieście pucharów. Pucharków, nie będę, nie będę skapać od fejma. Pucharków. Zaraz wbijam dwieście. A to dosłownie jeden pucharek. Dobra, zbierzemy sobie te, to, tego pała, pała kupsa, parę cubesa. Szybko. O nie, żeby nas nie z-, zabił ten Colt, bo to będzie siara. DawideriX dwanaście tysięcy pucharków ma na głównym koncie, a na stu nie, a na stu został zabity <laughs> przez jakiegoś typa. No, jako dziewiąty, to jest wstyd. Oho, oho, trzeba teraz go... Dobra, chyba się nie da porobić. Oj, ulta zmarnowałem przez przypadek. Bym mógł tego ulta zachować sobie, ale DawideriX wie lepiej. Oczywiście musiał zapomnieć. Zobaczymy, czy nam coś się poszczęści w tym openingu, który teraz zrobimy. Który zrobimy teraz, za chwilę DawideriX zrobimy ten opening, ponieważ musimy jeszcze to, te skrzynki wyekspić. A tymczasem healuj się Colt, ponieważ zaraz zginiemy. Tam widziałem typa. O, jest tutaj. Bo my mamy pięć, ale my mamy pięć par cubesów, więc mamy przewagę. Dobra, on, on zresztą nie ogarnia i go ból już dojeżdża. Idziemy po to, idziemy po to, ludziska, a nie idziemy po to. Colt. Czemu on mnie dojeżdża? Dobra, bo ja auto aim. Myli mi się. Pyk. Win, dobra, bo już nie strzelam z auto aima i win. Mamy wina, zobaczymy, czy będzie ta skrzyneczka w końcu przez nas oczekiwana. Dobra, cztery procent baterii ludziska, czas szybko robić ten opening, ponieważ zaraz mi telefon wysiądzie. Dobra, mamy opening, dobra, jedenaście brawlboxów na tym koncie, czy sobie zbierzemy punkty, jeśli będzie jakaś nowa postać, liczę na Poco albo na Rosę, dobra. Otwieramy, jedenaście brawlboxów, pierwszy opening na tym koncie, dobra. Otwieramy. Coinsy, do czego to są coinsy, bo za szyb-, bo za późna animacja. Dobra, Nita i Colt. Mógłby się przylegować na P trzydzieści. Barley. Ale laguje podczas tego nagrywania, dobra. Mamy punkty mocy do Nity, do Barleya. Kolejna skrzynka. Shelly. El Primo i Token Doubler, on się bardzo przyda, dobra. Kolejna skrzynka. El Primo. Barley. Dobra. O, tutaj nie będzie nowego zadymiarza. No, Żeby przynajmniej Poco dropnął. Albo Rosa, ponieważ, albo Rosę wolałbym bardziej, ponieważ Roso, Rosę łatwiej gra się. Dobra, trzy brawlboxy do końca. Czy coś dropnie nam? Dobra. Było Colt i Nita. Dobra, dwa boxy. I ostatni box, czy nam coś dropnie w dzisiejszym openingu? Bo będzie za niedługo ból. Ostatnia skrzynka. Czy teraz coś dropnie? I nie ma nic. Mamy trzydzieści golda, Barleya, Shelly i tyle. Więcej nie ma nic. To już jest koniec, nie ma już nic. Będzie trzeba powiedzieć na opening kolejny, który będzie opening gdzieś za kilka dni. Jak możecie zauważyć, nic tam nie dropnęło. Pozbieram jakieś dwadzieścia brawlboxów, trzydzieści, coś takiego w końcu. Dobra, i zbierzemy sobie jeszcze te star points, te, te punkty mocy. Damy go sobie do Barleya, ponieważ robię go, będę nim robić dwudziesty rank. Trzeba, ulepszymy go sobie teraz. Mam go już na trzeci, jest trzeci poziom, dobrze, dobry poziom. Shelly sobie ulepszymy. Shelly jest na trzecim już. Mamy tutaj Colta, którego na razie nie będę ulepszać, i El Primo. I dobra, ludziska, tak się zapowiadał pierwszy odcineczek. Ja się z wami żegnam. Z tej strony oczywiście był DawideriX. Zobaczcie moje poprzednie filmy i widzimy się w kolejnym odcineczku. To by było na tyle. Elo. A może i live nawet, ale tego już nie wiem. No niestety nic nie dropnął w dzisiejszym openingu, ale może coś dropnie w następnym, albo na live, bo będziemy otwierać sobie big, bo, bo, bo jednego big boxa sobie tworzymy, później będziemy kolekcjonować. Może coś dropnie nam na live, a to jeszcze zadecydujemy. No, i skrzynki za trzysta, może coś jeszcze dropnąć. Dobra, elo!